Let's go.
No cześć wszystkim, tu Kasia 230 Survival Games. No właśnie. Jak widzieliście, zmieniłam skina, ponieważ tamten <laughs> jakby się coś stało. Musiałam się zalogować. Było 45 sekund, więc chyba. To jest ten taki długi odcinek, ponieważ pierwszy 15 tak można obejrzeć. Ja już nie mogę nic wziąć, nic nie mogę znowu wziąć. To jest... No. Jest tu ktoś nie opróżnił skrzynki. Ale szczęście. Dobra, to... Ja nie mogę, dobra, uciekamy. Jak stąd wyjść? O kurczę. Nie chodź mi sam, błagam. Nie wiem, czemu ja mam takiego... Nie, ktoś mnie wali. Dobra, poszedł se. Ale miałam szczęście. <laughs> Tam widziałam, że ktoś był. Miałam takie fajne miejsce. Tylko pewnie tam ktoś już wszedł. Fajna taka przepaść była. O matko, ile tych osób jest. Tam się ktoś zabił. O ja cię. A to tam było. W takiej wielkiej górze chyba. Nie, sojusz, błagam. Sojusz, proszę. O, dziękuję.
Jest, sojusz miał. Tak, to bym zginęła, no po prostu. Czasami jest fajnie. Ja nie mogę, se gdzieś poszła. Najwyżej, że dobrze, że mnie nie zaatakowała. Liście można niszczyć. Właśnie to jest plus w tym, że można liście niszczyć. Kiedyś, pamiętam, miałam jedno serce. Nic nie miałam. Nic. Chowałam się za drzewem. No tu nikogo nie ma. O, drewno. <clears throat> No. O, enchanting. Szkoda, że ja nic nie mogę zenchantować. Jak wyjdę w piecyk, to mi się zawsze wiesi jakby. Nigdy chyba tu nie byłam. Ciekawe, czy tu ktoś był, no. Nie, to jest jakaś sala. Nie ma tu skrzynki żadnej, ja nie mogę. Żadnej skrzynki, proszę, no. Może tam jest za kłodami. Wszystkie skrzynki uzupełnione, a ja żadnej skrzynki jeszcze nawet nie znalazłam. O, tam jest. Okej. Ups, dobra. Czemu te drzewa są aż takie ścięte? Na drzewach? Okej, no to można to ściąć. Chyba. No pięknie odrosło. Tu się chyba powinno doskoczyć, ale nie wiem. Nie. Chyba wrócę na spawn. Może ktoś się <laughs> ulituje. Jest skrzynka. Czemu miecza nie ma? Błagam, czemu nie ma miecza? Przynajmniej jest chleb. No. Okej. No, piękno, pięknie mi się udało znaleźć skrzynkę.
O, kolejna. No dziękuję, nie chodzisz mi. <gasps> Ale czemu nie ma miecza? Ja biorę wszystko w No. A tylko butów mi brakuje. Dobra. Czemu biegnę na sprincie? Tu w ogóle ktoś idzie za mną? No nie. No chyba, że na cichacza. O, w drzewie jest skrzynka. Niech idź mi, nie stój, idź, nie idź mi samo. Znalazłem skrzynkę, w której było przynajmniej kamienny miecz. O, tam jest kolejna skrzynka. Bezpiecznie muszę jakoś zejść. Ale bezpiecznie zeszłam, ja nie mogę. Okej, muszę zapamiętać. Tam jest, okej. Za kilka sekund będzie... Przecież była minuta. Nie! Nie! Zostaw mnie! Zostaw, proszę, nie! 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 Nie. Dlaczego? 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 Gdzie mnie odbijasz? Dobra, tam nie wejdziemy na kolejną mapkę, tylko idziemy na parkura. Serio, nie załadowało mi się. Ale mi się zawsze wszystko ładowało.
No, weszło mi, wyszłam i mi się udało. Nic nie widzę. O, dobra. Super. Za pierwszym razem. A, zawsze mi się ten początek udawał. Za pierwszym razem. Teraz było tu, tu. A, było najpierw tam, a zapomniałam. Okej, to. Czasami jak tu się skacze, zostać od razu na sam dół. A na końcu jest właśnie taki domek fajny. Czekaj, tu jest... Nie, tu nie ma kamienia. O, no skacz. O, fajny domek. W sumie nie wiem, gdzie on się znajduje. Hej, hej. O, dobra, super. Fajny widok. No. I tym skończymy nasz odcinek. Do zobaczenia. Tak jakbyście chcieli więcej takich odcinków z serwerami, no, piszcie w komentarzach. Do zobaczenia następnym razem. Czemu oni sobie miłość wyznają? What? Czemu sobie miłość wyznajecie? Dobra. <laughs> Do zobaczenia.